W Ninjago mieliśmy 16 sezonów, do tego powstanie smoków, a więc całą masę odcinków. Ale który jest tym najlepszym? Powstający Ninja to odcinek, który pokazuje, że Ninjago samo w sobie jako seria również powstaje. Odcinek, który w 4 miesiące na polskim, zaznaczę polskim kanale LEGO na YouTube zgromadził prawie 400 tysięcy wyświetleń, co jest fenomenalnym wynikiem. Odcinek, gdzie mamy praktycznie wszystko. Odcinek, który moim zdaniem zasługuje na to, żeby być tym najlepszym. Pierwszą rzeczą jest akcja, a jest ona dynamiczna cały czas. Od samego początku do samego końca ciągle coś się dzieje i czasami dzieje się aż za dużo, aż można nie nadążyć. Naprawdę. Świetny początek z walką w Lesie Duchów do równie świetnego końca, gdzie zostaje ujawniony nowy turniej, a także Kai i Bonzel stoją przed nowym wyzwaniem ucieczki z piekielnej przestrzeni. Dynamiczna akcja ma też świetną otoczkę w postaci animacji, która jej towarzyszy, a jest ona równie wybitna, a może nawet jeszcze lepsza, szczególnie podczas scen walki. Walka Kaja z Cinderem czy Lloyda z Lordem Rasem, po prostu coś pięknego. Tak samo wygląd, czy to nowych lokacji, czy portalu, czy samego tego wszystkiego, jak to wygląda, również jest na niezwykle wysokim poziomie. Wszystko wydaje się być takie smooth, takie czyste. Strasznie podobają mi się też te pojedyncze, krótkie, ale bardzo ważne wątki dla postaci, naprawdę grające dużą rolę, jeśli chodzi o całokształt tego odcinka. To, że Kai się przełamuje i w końcu ratuje wszystkich techniką powstającego smoka, powrót fenomenalnego strzaskobrotu Cindera, w dodatku ta postać odegrała to wszystko wręcz idealnie, co też na pewno podniosło w pewien sposób poziom tego wszystkiego, całej tej scenerii, całej walki, no i potem poświęcenie Kaja. Z portalu ucieka Noct, czyli jeden z członków zakazanej piątki. Jest to ten moment, gdzie protagonista ma naprawdę pod górkę. Moment krytyczny, moment załamania, gdzie potrzebne jest szybkie działanie. Na szczęście dla naszych ninja, chcąc pomścić swojego brata, Nia również przełamuje się i uczy się techniki wstającego smoka, co następnie robi też Lloyd. Jednak on uczy się tego dzięki temu, że w końcu zrozumiał słowa Yontu i dał tym wizjom przez siebie przepływać, zamiast próbować je zatrzymać. Po prostu pogodził się ze światem. Oboje nauczyli się tej techniki, ale oboje zrobili to w inny, równie ciekawy sposób, co też jest na plus. Jednakże nawet to nie jest aż tak skuteczne i nie wszystko idzie zgodnie z planem, bowiem Noct to zupełnie inny poziom i o ile z Cinderem Lloyd sobie radzi, tak z Noctem Nia już nie. Kiedy wydaje się, że ona również zostanie poświęcona w portalu, sytuację ratuje Arin, a tak naprawdę Sora, która chcąc podbudować mentale swojego przyjaciela, używa swojej mocy technologii, żeby imitować jego spinjitzu przenoszony na obiekty, dzięki czemu nasz młody adept ninja podnosi swoją wartość, bardziej wierzy w siebie, co jest jednocześnie wątkiem na kolejne odcinki, które już niedługo będą miały swoją premierę. Myślicie, że to dużo? Otóż nie, bo potem dzieje się jeszcze więcej. Zaklęcie, czyli Bonzel zamyka portal, Jordana, która go otwierała, zostaje opętana przez jedną z osób z zakazanej piątki, a Lord Ras wzywa pomocy swojego mistrza, który przynosi całe dojo cienia wraz ze Sojusznikami Rasa w jakieś inne, nieznane nam miejsce. Dalej mało akcji? Proszę bardzo. Potem, kiedy Jordana widzimy, w jakim jest stanie, Ras ma Nocta pod kontrolą, zakłada mu takie specjalne urządzenie do kontroli, które razi go prądem, a potem sam zostaje wezwany na rozmowę ze swoim mistrzem, która ujawnia nam, że zobaczymy kolejny turniej, turniej źródeł. Podbudowuje nam to drugą część sezonu, tak samo jak to, że widzimy na koniec jeszcze Kaja i Bonzel, którzy wierzą, że znajdą jakieś wyjście z tej piekielnej przestrzeni, a w szczególności nasz czerwony ninja. W dodatku reszta wita się ze sobą, bo na przykład taki Cole z Lloydem no dawno się nie widzieli, jednak mimo wszystko nie do końca są szczęśliwi. Dlaczego? No bo stracili jednego z członków swojej, można powiedzieć, rodziny, czyli Kaja. Zakończenie, które nie jest zakończeniem szczęśliwym, a jednocześnie nie jest też zakończeniem złym. Takie naprawdę fajne zakończenie neutralne, które przy okazji nie dość, że fajnie kończy pierwszą część sezonu, to podbudowuje nas na tą drugą, która już niedługo się oficjalnie ukaże. Odcinek wręcz idealny, odcinek, gdzie nie można się przyczepić do naprawdę niczego i jak ktoś się do czegoś przyczepi, to są to najczęściej małe drobiazgi, które nie powinny być brane pod uwagę. Czy to wystarczy, żeby być najlepszym odcinkiem całej serii? Moim zdaniem tak. Lubię powstanie smoków, a ten odcinek w szczególności zapadł mi w pamięci i moim zdaniem jest tym najlepszym z całego Ninjago.